Hej, cześć wszystkim, e, z tej strony TTARM, a w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać, e, jak zbudować taki właśnie e, automatyczny autobus dla na przykład waszych miast w Scrap Mechanic, bo ja buduję swoje, ale wy możecie chcieć zbudować swoje, więc zamierzam wam właśnie pokazać, jak zbudowałem taki automatyczny autobus. I on działa w taki sposób, że macie taką jakby dziurę w drodze i on jakby dzięki takim kołom się utrzymuje jakby na tej drodze. Mm, więc no oczywiście będziecie musieli wyznaczyć trasę poprzez wykopanie takiej e, dziury. E, no ale potem mm, trzeba się zabrać za sam kształt tego autobusu, czyli tam wymiary, położenie kół i takie tam. To już jest zupełnie od was zależne. Ja następnie zrobiłem e, te właśnie koła, które utrzymują nasz e, pojazd na trasie, ale trzeba zbudować e, no, co najmniej dwa takie koła i rekomenduję dwa, bo jak będą trzy, to będzie miał problemy raczej z zakrętami. E, no i oczywiście oddalone od siebie. E, następnie e, zabieram się za po prostu postawienie tych zwykłych kół. No i tutaj to już traktujemy jako e, zwykły taki drogowy pojazd, czyli e, no montujemy cztery koła, chociaż no, nie muszą być cztery, ale to jest najlogiczniejsze po prostu. E, więc możecie oczywiście zamontować dowolną ilość. I e, potem się zabieram za e, kształt tego całego autobusu, mm, a potem za całą logikę. Więc jak interesuje Was bardziej logika, to możecie pominąć. No ale ja po zamontowaniu tych kół zacząłem e, testować e, najlepsze napędy dla tego pojazdu i e, widocznie najpierw zdecydowałem, że spróbuję dać e, silniki odrzutowe. E, no i to trochę słabo wyszło, ale mm, ja polecam silniki elektryczne, e, ponieważ e, no, nie są jakoś bardzo wolne, nie są jakoś bardzo szybkie, ale największą ich zaletą dla takich automatycznych pojazdów jest dokładność. Czyli po prostu jak nagle je wyłączymy, to nasz pojazd się od razu zatrzyma, a ta cecha e, nie dotyczy na przykład silników spalinowych albo odrzutowych. No a oczywiście wadą silników elektrycznych jest to, że nie są bardzo szybkie i oczywiście możecie eksperymentować ze spalinowymi lub e, thrusterami, ale będziecie mieli problem z wyhamowaniem waszego pojazdu idealnie. E, wiem, bo już próbowałem to zrobić w mojej kolei automatycznej i też się oparłem na silnikach elektrycznych. Więc po prostu jak chcecie mieć to w najłatwiejszy sposób, to silniki elektryczne.
No i tutaj się zaczyna ta część z logiką, bo zabieram się za drzwi pojazdu. E, drzwi polecam zrobić na tłokach, bo szczerze trochę nie umiem robić drzwi na łożyskach takich ładnych, ale też drzwi na tłokach moim zdaniem chyba mniej miejsca zajmują. E, ja się po prostu dosyć łatwo robi, po prostu mm, jak tłok jest wysunięty, to drzwi są zamknięte, a jak jest e, niewysunięty, to są otwarte. Więc dosyć łatwo. No a potem robię e, logikę, która będzie odpowiadać za e, zatrzymywanie pojazdu w wyznaczonym miejscu oraz to, żeby jechał dalej. E, może powiedzieć się gdzieś, to jest dosyć proste i takie jest, jak się chociaż trochę rozumie e, bramy logiczne e, i te rzeczy ogólnie. A jak ktoś nie rozumie, to może po prostu przekopiować to, co tutaj wszystko zrobiłem. Ale ogólnie to działa w taki sposób, że e, mamy tam na dole taki sensorek i jak on zauważy w tym przypadku żółty kolor, który sygnalizuje, że to jest przystanek, to oczywiście może być dowolny kolor, e, no to wtedy pojazd się zatrzymuje na tyle sekund, ile ustawicie w timerze i otwiera drzwi na ten czas, a potem zaczyna odjeżdżać i zamyka drzwi. No i jak już to wszystko zrobiliście, to tak naprawdę wasz pojazd już powinien sobie sam jeździć po waszych ulicach i sam się zatrzymywać na przystankach, które e, zaznaczyliście, e, więc można uznać, że e, już jest gotowy. E, ale ja bym chciał jeszcze tutaj mm, pokazać, jak buduję więcej dróg dla właśnie tras dla tego pojazdu oraz będę jeszcze jeden budynek budował dla mojego miasta. Jak oglądaliście moje poprzednie filmy, to pewnie wiecie, jak buduję drogi, ale e, jak budujecie te dla tego pojazdu drogi, to na zakrętach ważne, żeby mm, to było wygładzone, bo inaczej on tak będzie e, śmiesznie przeskakiwał, więc po prostu trzeba tam dać e, takie skośne kawałki.
E, No i potem zaczynam budować taki kolejny budynek, e, też taki biurowy, dosyć podobny do tego, który budowałem w poprzednim odcinku. E, Zbudowałem tą samą metodą, tylko że dużo mniejszy. Zrobiłem takie automatyczne drzwi przesuwne, które wykrywają e, gracza za pomocą e, sensorków i wtedy się otwierają. E, I to jest tak naprawdę naj-, najlepsza część tego wieżowca. No te drzwi po prostu działają w taki sposób, że, e, są sensorki po obu stronach i jak któryś z nich wykryje gracza, to wtedy, e, piston się wyłącza, a jak żaden z nich nie zobaczy gracza, to wtedy piston jest włączony i się drzwi zamykają. E, No nie będę się tu do niego rozgadywał, bo, e, tak naprawdę tą samą techniką robiłem już budynek w poprzednim odcinku. E, więc się po prostu teraz z wami już pożegnam. Cześć.